Kolejny dzionek w Meksyku, latamy po cenotach. Przyjechaliśmy do takiej miejscowości, na taką cenotę. No i pojechaliśmy, o jaką drogą jedziemy. Pojechaliśmy na takie jedno miejsce, mówią, że zamknięte. No i już tacy zrezygnowani, przyjechaliśmy na darmo, już opuszczamy miejscowość. No i dojrzałem jakichś tam gości. Przystanąłem i się okazuje, że tam można bilety było kupić na jakieś inne dwie cenoty tutaj gdzieś są w pobliżu. No to jedziemy. Ciekawe, jak tam będzie. No i jesteśmy. Tu jest taka cenotka, o, schowana w krzakach. O, to jest taka cenotka. Fajna. Wracamy z cenoty Batom i Yaxopoi. To jest taka wioska, tutaj się idzie taką drogą, jak widać. O, koniec świata. Bieda aż piszcze, ale są trzy cenoty. I tak jak już mówiłem wcześniej, jedna była zamknięta. Już tak jechaliśmy zrezygnowani, zauważyłem takiego gościa, tam zajechaliśmy do niego i on mówi, że możemy na dwie cenoty sobie pojechać za 100 peso od osoby. Bardzo tanio, bardzo fajnie. No i na tych cenotach to były takie te rybki, co takie są nieraz w Polsce, są czy były.
Rafanusta.
Przynajmniej kiedyś były te rafanusta, takie co one się wkłada nam nogi, czy tam ten i w Polsce się nogi wkładało do takiego małego akwarium i one tam skubały te skórki. I tam ludzie płacili za to naprawdę no, duże pieniądze. I tam była frajda, tak? To sobie teraz pomyślcie, jak ja miałem wszędzie skóra, która ze mnie schodzi. Jaką te rybki miały wyżej. I co jest najlepsze, ja wszedłem do tej cenoty i tylko głowa mi wystawała. I te ryby, tam ich było setki. Setki, normalnie, nieraz aż czarno od tych rybek. I obgryzały to wszędzie. To z pleców, z barków, z rąk, z nóg, z brzucha. No, mnóstwo tego. Takie fajne uczucie. Tam chyba siedzieliśmy w tej jednej raz pół godziny, w drugiej może troszeczkę mniej.
Ale jak już wyszedłem z tej wody, z żadnych skórek, wszystkie objedzone, nie? Wszyściutkie. A, te chłopki tutaj w tym kraju to jest kraina Meksyk, kraina kościołów, stacji benzynowych i progów zwalniających. Ale naprawdę warto przyjechać. To będzie tak z pół godzinki, myślę, od Meridy, te cenoty. Są trzy w jednym miejscu. Jedna jest zamknięta, a są dalej dwie. To naprawdę, naprawdę fajnie. No, tak jak kiedyś już mówiłem w którymś z swoich filmików, to wypalanie tutaj to jest po prostu okropne. To jak palą trawę, ale często gęsto palą też śmieci, nie? Ale zobaczcie też, jaka jest różnica. W Polsce jest jedna jaskinia, do której można wejść, zwiedzić, tak? Tam jest jakiś tam stawek, czy jakieś jeziorko. To w żadnym wypadku tam nie wolno wejść, ani nic, nawet przykładowo w Wieliczce, nie? Tam przychodzi, nie można w żadnym wypadku wejść do tego jeziorka, czy do innych tam jeziorek, są w jakichś tam grotach. A tutaj jest jaskinia w ziemi, wchodzisz i pływasz, no super, super. W następnej cenocie, to jest zakryta całkowicie, taka jaskinia, wchodzi się w dół do takiej jaskini, chyba gdzieś tak 10 metrów pod ziemią. Ta cenota ma 9 metrów głębokości, woda czyściutka, coś niesamowitego. Na tej wczorajszej cenocie, co byliśmy, ona była 20 metrów pod ziemią i była głęboka na 70 metrów. Taka po prostu dziura w ziemi.
Powtórz.
Sami samiuścy tutaj, puściutko. Puh. Ale pod wodą się nie da otworzyć oczu. Jest takie pH wysokie, że normalnie oczy są jak za mgłą, normalnie obraz. Masakra.
Nie ruszaj, nie ruszaj, nie ruszaj.
No, bardzo ładna miejscóweczka. To jest basenik, leżaczki, hamaczki, stoliki, prysznic. To takie fajne toalety. No i pod takimi sobie można siedzieć. O, tutaj ci ludzie pod takimi domkami, daszkami. To jest restauracja.
Też ładnie zrobione wszystko. I powiem wam, to, że jest koronawirus, ma też czasami swoje zalety. Bo tam naprawdę tam w tej jaskini byliśmy sami. Sami. O, tutaj taki ładny domek, można zamówić jedzonko, trzeba picie, usiąść. Także naprawdę byliśmy nam sami. Coś normalnie niesamowitego. Super miejsce. Cenoty naprawdę warto, warto odwiedzić. Idziemy na następną. Tak nam się spodobało. Każda jest inna. Tam jest ta cenota. Tam jest ta cenota. I ta cenota jest gdzieś tutaj pod tą drogą. Gdzie normalnie jeżdżą samochody. Gdzieś tam pod nami jest ta cenota. No, jesteśmy w takiej małej wiosce. Tutaj miejscowi grają w piłkę. I oni grają w piłkę na boso. Są niektórzy w kapciach. Masakra. I jesteśmy na kolejnej cenocie. Tak wygląda. No, duża, bardzo duża, głęboka. Tamtędy można wejść. Tamto miejsce. A przyjdziemy sobie tutaj. No, jesteśmy w Meridzie. Pizza Joe. Naprawdę, bardzo dobra pizza. Bardzo dobra restauracja, pasta, fish, ryba. Very good. Bardzo dobra. Więc każdy, kto będzie w Meridzie, będzie chciał smacznie zjeść, zapraszamy do tego miejsca. No i kolejny dzionek w Meksyku. Opuszczamy Meridę i teraz jedziemy do takiej miejscowości, gdzie mam mapę. Jedziemy do takiej miejscowości, gdzie jest jakaś tam piramida, gdzie to było niby najbardziej zaludnione miasto Majów. I to się nazywa Gibi... O, jaka nazwa. Dzibilchaltun. Także jedziemy tam. To jest 13 km od Meridy w kierunku Progreso.
No i jesteśmy na tych piramidach tutaj. No powiem Wam, pierwsze dwa wrażenia negatywne. Żadnych znaków, jak tutaj dojechać, nic. Naprawdę trzeba jechać pomalutku przez tą miejscowość, obserwować jakieś billboardy, jakieś takie rzeczy, bo naprawdę jest ciężko znaleźć, nie? No i kolejna rzecz. Yucatan oczywiście, bardzo drogo. 260 za osobę. To jest naprawdę masakra. W środku jest bardzo ładnie. Takie widać, takie zadbane. Ładnie, ale ceny są naprawdę kosmos, nie? 520 funtów za dwie osoby za wjazd, gdzie hotel kosztuje nieraz 600 za noc, także dużo, dużo.
Of the time, how I mentioned before.
Dwa razy w roku, 21 marca i 21 września, jak jest przesilenie wiosenne i przesilenie jesienne, jak jest równonoc, dokładnie w tym okienku tam jest słońce, tak jak na tym obrazku. Dokładnie z tego miejsca widać słońce centralnie w tym okienku i tak widać księżyc.
Moon too.
W tym okienku tutaj jest ciemna kartka, że ale tam też zamiast słońca w tym okienku dokładnie pojawia się księżyc. Bardzo ciekawa informacja i to też wzięliśmy sobie naszą panią przewodnik. Także to było naprawdę bardzo dobrze.
Mars.
O, a to jest w marcu.
Mars.
Troszkę słabo widać. Tak wygląda w marcu. O.
And of this way they observe Venus too.
A, i tutaj też obserwują przez to okienko Wenus. Majowie byli bardzo dobrymi astronomami. Tu jest takie miejsce, gdzie odbywały się różne ceremonie.
For example, the moon was a goddess. And for each activity, they eat everything, just one specific god to practice some kind of ceremonies when they offer some kind of food.
Tam można było usiąść na tych schodach. I takie budowle są dookoła.
Those buildings were the temples. So that one, interesting where the archaeologists discovered pyramidal.
Tutaj na środku były różne ceremonie, tańczyli i tak dalej. Ta budowla nie jest oryginalna, to wybudowali Hiszpanie. Tego tutaj nie powinno być. To nie jest oryginalna budowla Majów. No i jesteśmy tutaj na szczycie piramidy. Tutaj idzie nasza pani przewodnik. Tak to wygląda. Taka Piramida.
And if you like a picture to see behind of you, that side.
No, widok cienki, ale myślę, piramidy było fajnie. No i tutaj na środku tego placu jest ta świątynia budowana przez Hiszpanów.
Mayan people, the red rope, and that was the sacristy. That was the
No i oni na przykład, widać na przykład bardzo dobrze na tym kamieniu tutaj. Do budowli tej świątyni skurczybyki używali kamieni z tych budowli, które znajdują się tutaj dookoła. I w ten sposób po prostu niszczyli tutaj te budowle. A te budowle są z VI wieku. A oni tutaj przyszli który wiek? XVII? Czy XVI? To jest kolejne cenote.
Then the water, we need to wait 2 months, open again this area for that kind of problem.
Wygląda na płyciutkie, nie?
The happening cover.
Tutaj prawdopodobnie na 99% jest zakrywa.
Wait to the water go down, and now with this rope we protect the people fell down for accident.
A tam jest taki nagle spadek. Jest 45 metrów głębia.
It is the idea for which they put the rope here. Look at the fishes over there.
Ale pięknie. No i opuszczamy te piramidy. Warto tutaj przyjechać. Żyje się w Meridzie, to jest tylko 20 minut od Meridy. Także warto tutaj przyjechać. Tutaj oznaczenia są naprawdę kiepskie, ciężko tutaj znaleźć to miejsce. Trzeba trochę jechać na czuja. Też szkoda, że cenota była zamknięta. Przewodniczka chciała za taką 45-minutową 450 peso, czyli to jest 22 funty, a za taką godzina i pół chciała 550 peso. Powiedziałem, dam 450 za tą dłuższą, nie? No, zgodziła się. Bardzo fajnie tłumaczyła. Naprawdę super. Tam gdzieś tam jakieś zdjęcie tej kobiety wrzucę, bo naprawdę fajna, fajna. Jakby ktoś tutaj przyjechał, to warto ją wziąć. Taka kolejna rzecz. Czy tutaj na tych piramidach, czy w Chichen Itza turyści płacą jeszcze raz tyle co Meksykanie. Meksykanie wchodzą za połowę ceny, ale czy nie jesteś Meksykanem, no to wchodzisz za full price, nie? Trochę to jest takie niefajne, trochę taka dyskryminacja, nie?